Witajcie moi mili, tutaj Paweł. Pozdrawiam Was, no teraz z nieco chłodniejszego, fajnego ogrodu. Przyroda, przyroda, pełno zieleni, ale i również barw. Słuchajcie, pokażę Wam w dzisiejszym odcinku fajne pewniaki, byliny, które na pewno znacie, na pewno lubicie, a jeśli nie, to z pewnością je pokochacie. Zapraszam ze mną, chodźcie. I za mną już kolorowo, nie? Nie ma takiej zieleni. Słuchajcie, moi mili. Chciałbym Wam powiedzieć i pokazać przede wszystkim, jakie byliny u mnie, no i u Was również się sprawdzą, bo ja mam glebę bardzo ciulową, glebę, która ma więcej kamienia, więcej piachu, mało próchnicy, a zobaczcie, jak pięknie sobie radzą moje gwiazdeczki. Przedstawię Wam dziesięć gatunków i odmian bylin. Mam nadzieję, że Wam się spodobają. Z pewnością wielu z Was je zna. Wielu z Was e, pewnie zęby zjadło na ich uprawie i na ich hodowli, ale też wielu, wiele osób ich nie zna i mam nadzieję, że dzięki mojemu odcinkowi je pozna. Dzisiaj nagrywam z nowego aparatu w końcu. Mam nadzieję, że będzie lepszy oddźwięk, lepszy dźwięk, lepsze wszystko, bo jeszcze się nie dorobiłem mikrofonu, ale to jest w planach. E, <laughs> na razie plany urlopowe. Więc jesteśmy robaczki na nowej, na nowej rabacie, którą założyłem w tamtym roku. Już troszeczkę ona sobie zarasta. E, teraz troszeczkę przyciąłem piołun, bo mi wchodził na pysznogłówki, jak i przy, na przetacznika. E, ale już, wracajmy do tematu naszego dzisiejszego odcinka. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam te byliny, tak? I byliny lata, którą pierwsza mi się koja- fajnie kojarzy i pięknie rozświetla ogród swoim złotem, brązem. Mili moi, jest to dzierżan. Fajna, długowieczna bylina. Od kolorów pomarańczowych, kolorów żółtych, jest niewymagająca. U mnie wystarczy, że raz nawiozę ją obornikiem granulowanym i mączką rogowo-kostną, aczkolwiek tego drugiego nawozu nie trzeba dawać, on sobie świetnie, świetnie radzi. Każda z tych bylin, którą powiem, jest mega miododajna, kwitnie bardzo długo, przyciąga roje owadów, pszczół, motyli. Tutaj po sąsiedzku rosną pysznogłówki. Któż nie zna pysznogłówek? Wszyscy je chyba znamy, wszyscy je kochamy. Widzicie, fiolety, róże, kolor biskupi. Fajnie wygląda, fajnie kontrastuje, fajnie się odbija na tle tej y, mocnej zieleni. I w tle tego trzcinnika, co tam jest za nim, może wam troszeczkę, o, Brąz trzcinnika i mocna zieleń traw dają fajne tło. Tutaj obok, zobaczcie, przy tym moim miskancie rośnie kolejna fajna roślina. Też bylina, ona jest długowieczna, lubi troszeczkę sobie pokaprysić, ale przy odpowiedniej pielęgnacji i ona znakomicie będzie sobie rosła, będzie znakomicie sobie żyła w naszym ogrodzie. Jest to przetacznik kłosowy. Roślina ta naturalnie występuje u mnie tutaj na terenie, więc znakomicie radzi sobie w ogrodzie. Ma kolor niebieski. Zobaczcie, tutaj te barwy też są ważne. Róż, żółty, niebieski. A tu zaś powtarzamy róż. I mamy jeżówkę, Echinaceae. E, jeżówka purpurowa. Piękna, okazała bylina, która kwitnie naprawdę od początku lipca do końca sierpnia. Nawet mi się zdarzyło, że zakwitła sobie w październiku. E, nie lada wyzwanie to było. E, ale naprawdę zostawi, też przyciąga roje motyli, przyciąga roje pszczół. Bardzo łatwa w uprawie, raz posadzona. No oczywiście musimy ją odmładzać, możemy ją rozsiewać. Bardzo łatwo się rozmnaża, powinna być w każdym naturalnym ogrodzie. E, tutaj obok mamy odętkę. Zobaczcie, czy nie jest śliczna. Tu jest biel, a tam zaraz mamy róż. Przejdźmy sobie dalej, pokażę wam ją bardziej. Zobaczcie, taka biała plama. Kwiatki takie troszeczkę, kwiatostany troszeczkę takie wyniesione jak u przetaczników. Ozdabia rabatę od lipca do sierpnia. Tu mamy tą różową. No i tam się też kosmosy wysiały, niczym się nie przejmuję. <laughs> I co jest w niej fajne, ona po przekwitnięciu, jej kwiatostany, słuchajcie, zastygają. Robią się naprawdę mega. Nadaje się znakomicie do bukietów suchych po wysuszeniu i znakomicie również dekoruje nasze rabaty zimą. Tutaj przy niej kręcą się pszczoły i trzmiele, ale, ale. Tu wam pokażę troszeczkę wyżej. Zerknijcie. Jest to kolejna bylina przyciągająca naprawdę już roje pszczół i motyli. Teraz jest trochę taka pogoda, więc tego nie widać. Kwitnie na różowo. U mnie też występuje naturalnie w niektórych siedliskach. Jest to sadziec plamisty. Tą bylinę akurat odziedziczyłem po babci, to więc ona ma około pięćdziesiąt lat. Tylko że ona jest odnawiana, krojona, <laughs> bo byliny lubią podział. Więc możemy sobie je bardzo, bardzo fajnie odmłodzić. I zobaczcie, taka bylina znakomicie pachnąca, wysoka bylina. Bylina, która nadaje się na stworzenie pięknego tła.
Może znakomicie poradzić sobie w każdym ogrodzie i w każdych warunkach. Tutaj przeskoczymy sobie na kolejną bylinę. Jest to krwawnik. Pieron miał być mały, <laughs> niski. Okazał się wysoki. Ja wam zaraz pokażę. Porównacie sobie. Dararam. Nie, że fajny? Pachnie tak wrotyczowo troszeczkę, ale naprawdę nadaje się znakomicie do rabat preriowych, do rabat naturalistycznych. E, on będzie przesadzony tam głębiej, <laughs> bo no, nas niestety zastawił mi liatwię kłosową, no i ją praktycznie zabił. Jeszcze dwie sztuki zostały, ale w tamtym roku miałem tutaj pełno jej. E, pokażę wam jeszcze jedną fajną bylinkę. Na środku jest posadzona rudbekia. Tą bylinę to ja uwielbiam. Ona rozświetli nam, słuchajcie, każde towarzystwo. Innych bylin wszystkie zarośla. No po prostu wygląda świetnie. No jest to niestety bylina taka troszeczkę problematyczna, gdyż ona lubi wymarzać. Jest to bylina krótko, krótkotrwała, tinka, nie gryź mnie. E, więc e, ona sobie e, może przezimować nie musi, ale wysiewa się znakomicie. E, nowe siewki można pozyskiwać sobie z rabaty. Jej tutaj posadziłem ją raz i ona już tutaj ma kilka takich fajnych stanowisk, gdzie cały czas się wysiewa. A taka ciekawostka dla osób, które lubią etnografię, to dawniej, w dawnych czasach wierzono, że wysiewanie rudbeki w ogrodzie przynosi domownikom dostatność majątkową, więc słuchajcie, jeśli będziecie w potrzebie, trzeba po prostu <laughs> rozsypać sobie nasiona rudbeki na jesieni i w ten sposób siejemy pieniądze według wierzeń ludowych. Tutaj fajnie mi się też wgrała, nawet nie zauważyłem wcześniej, werbena patagońska obok, zobaczcie. I jest jeszcze tutaj. To są moje siewki. Chyba nie ma innej byliny, a tak przypomina mi wiejskie ogrody, jak płomyk. To są floksy, inaczej nazywane również płomykami. Pachną pięknie, kwitną praktycznie całe lato. Problem jest z nimi taki, że często zapadają na choroby grzybowe, na mączniaka, ale u mnie w tym roku zostały oszczędzone. Od dołu po prostu liście pokrywają się taką mączką. Też bardzo fajna roślina do ogrodów wiejskich, do ogrodów naturalnych. Pachnie przepięknie, pięknie wygląda. Po usunięciu kwiatów on potrafi zakwitnąć jeszcze raz. Kolejną byliną, moi mili, która również rozświetla swoim złotem e, ogród, jest słoneczniczek szorstki.
Ta bylina jest byliną nieśmiertelną. Rozrasta się, rozsiewa e, przez kłącza, przez siew, no wygląda świetnie i również swoim kolorem, barwą rozjaśnia, rozjaśnia, rozjaśnia rabatę. E, jej kwiaty bardzo fajnie pachną e, miodem. Więc moja mama, mama na nią mówi miodulka, no ale cóż. <laughs> Bardzo fajna, wdzięczna roślina. A tu zobaczcie mój szkut. Dororom. Ona niszczy wszystko. To jest po prostu dramat. W tym roku troszeczkę poniosło fenku. <laughs> Nie jest akurat to temat filmu, ale pokażę wam, jak pięknie kwitnie. Zobaczcie. Piękna żółta chmura. Jest na nim pełno much, pełno os, pszczół. I ciekawostka, przyciąga parze żeglarze. Piękne motyle. A tutaj obok niego wrotycz i szczeć pospolita zakwitła. Też piękna roślina z tej Szczecinie. Nadaje się znakomicie na bukiety suche. Ładnie można wkomponować. A tu już zaczyna kwitnąć hibiskus. Czyżby jesień szybko przyszła? Piękny niebieski kwiat. Na tej rabacie, która wygląda przed Armagedon, rośnie fajna roślina. Jest to Mikołajek. Też bylinka krótkowieczna. Daje taki fajny niebieski wygląd. I proszę się nie martwić, ona się znakomicie rozsiewa, więc nie ma problemu. Ja jej nie sadzę, nie kupuję, tylko po prostu po przekwitnieniu sobie rozsypuję te nasionka. Też nie wymaga dużo pracy, też nie wymaga dużo nakładów pracy. Tina, uspokój się, bo mi rozwalasz tu wszystko, pieronie jeden. A tu wam pokażę fajną rzecz. Dzisiaj przyciąłem sobie liście piwoni, obsypałem je obornikiem i posadziłem sobie flance aksamitek. Aksamitki zaraz mi się zabiorą, będą fajnie sobie rosły, zagają mi ten teren po piwoniach, odkażą ziemię od nicieni, bo troszeczkę je zwalczają, Matko Boska, co za petarda. A dadzą hmm, piękny, nie piękne tło, bo tło, tłem są tutaj trawy, makleja, nawłocze i, i jeszcze zawilce też, więc na jesieni tu będzie pięknie. Taki piękny, pomarańczowy, wściekły, ogniowy kolor w połączeniu z pięknymi trawami, w połączeniu y, tam z marcinkami, czy z, mar czy z innymi chryzantemami, bo też mam tutaj na tej rabacie, stworzą piękny kontrast i naprawdę będzie cudnie. Y, tutaj zaś mam czyściec wełniasty i zobaczcie, jaka fajna roślina, nadająca się na obrzeża, tak, rabat. Razem z bodziszkiem, no i później tutaj żurawkami tworzą nie do prze-, barierę nie do przejścia dla chwastów. Wystarczy odsunąć sobie obrzeże, które mam zrobione z Ze stempla sosnowego. Przekop przejdziemy sobie kosiarką. Są naprawdę bezproblematyczne rośliny i bezproblematyczna rabata. Ja często, gęsto powtarzam ten zabieg, ale nie z bodziszkiem, bo bodziszkowi jest tu dobrze, bo gdy ma taki półcień, ale z tym czyśćcem wełniastym bardzo fajnie wygląda, słuchajcie, moi mili, w różach. A jak się go rozmnaża, zaraz wam pokażę. Oto. Zobaczcie, wyrywamy kawałek rośliny, bierzemy sobie sekator, albo i nawet nie musimy. Cyk, cyk i mamy, mili moi, trzy nowe roślinki, które możemy sobie posadzić. Za rok będą stworzą piękną karpę. I naprawdę nie bójmy się dzielenia roślin, które mamy. Dbajmy o to, gdyż one później nam się odwdzięczą. Fajnie się ta roślina nadaje do rabat suchych, do ogrodów tematycznych, do ogrodów o odcieniach bieli, srebra, ogrodów żwirowych. Bardzo ją Wam polecam, jest bezproblemowa, lubi suche dni. Wracamy, kochani, do punktu wyjścia. Jesteśmy przy rabacie naturalistycznej i to zaś fajna roślina. Rozchodnik okazały. To jest bylina, tak samo bezproblemowa. Czym ma gorzej, tym ma lepiej. Kwiaty ma różowe, wchodzące nawet w purpurę. Proszę. Ach, złapaliśmy gada, ślimor. Już na trawnik, tu cię nie potrzebuję. Rozmnaża się też przez podział, naprawdę jest niezniszczalna. Pięknie wygląda na jesieni w kompozycjach z trawami, z rozplenicami czy z miskantami. Bardzo fajnie się sprawdza. Zobaczcie, w tamtym roku sadziłem taką małą karpkę, dosłownie ona była taka, nie? Bo Daniel przywiózł mi tam od siebie, bo <laughs> miał ją na tym, na, komp na kompoście już. A ja ją sobie posadziłem, tak mi się pięknie odwdzięczyła. <clears throat> Jeszcze jedną taką fajną wam pokażę bylinę. Dość ciekawą. Może sporo ludzi jej nie zna. Polecam ją praktycznie do każdego ogrodu. Słuchajcie, to małe cudeńko. Widzicie? Ona już zaczyna przekwitać. Hortensje się położyły przez deszcz. Zaczyna już przekwitać. Jest to tojeść orszelinowa. Zobaczcie, jaka ciekawa. Inaczej mówią na nią gęsia szyjka. Bo ma taką szyję podobną do łabędzia, do gęsi. No, moja hortensja też jest cudna.
Oj, tak oto przeprowadziłem Was yy, po przeglądzie bylin, które warto zasadzić sobie w ogrodzie każdą wiosną czy każdej jesieni. Możecie je pozyskać od sąsiadów, od znajomych, przez internet czy w szkółce ogrodniczej. Yy, I co, no, będę się z Wami żegnał. Będę życzył Wam udanego tygodnia, udanego, udanego urlopu, bo ja teraz na urlop idę ostatni tydzień w piekle, jak ja to mówię, <laughs> nie no, żartuję, nie w piekle, ale ostatni tydzień w pracy, później przerwa, dwa tygodnie luzu i radości z czerpania z wolnych dni. Wam również życzę wszystkiego dobrego i już. Zapraszam Was jeszcze na mały spacerek, taki przelotowy po ogrodzie. Proszę o łapkę w górę, dzwoneczek, subskrypcję, jakiś komentarz, udostępnienie. Będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się, mili moi. Wszystkiego dobrego. Cześć.